Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Alicja Gasek. Razem z dr Nowacką przygotowałyśmy wykład dotyczący ergonomii, ponieważ ergonomia jest niezmiernie istotnym elementem w myśleniu, planowaniu, projektowaniu narzędzi w edukacji leśnej i nie tylko w edukacji leśnej. Chciałabym dzisiaj właśnie skupić się na tej ergonomii, powiedzieć, przedstawić ją na przykładzie tego, co robię w swojej pracy doktorskiej i podkreślić, jak niezmiernie ważna jest ergonomia w planowaniu. To plan kampusu mojej uczelni, SGGW. Leży ten kampus przy ulicy Jastrzębowskiego. Jastrzębowski był wspaniałym, wybitnym przyrodnikiem, fizykiem, miał wszechstronną wiedzę, szerokie zainteresowania, stworzył zakład praktyki leśnej, nazwał go Feliksówką od łacińskiego słowa Felix, oznaczającego szczęście. Wykładał botanikę, biologię, miał wspaniały kontakt ze studentami, organizował z nimi wycieczki, był jednym z pierwszych edukatorów leśnych. Zabierał studentów w teren, bo był również praktykiem. Zajmował się również hodowlą lasu. On też jest uznany za twórcę ergonomii. Jego rys ergonomii we wspaniałym opracowaniu powstał w 1857 roku. Od tego czasu już ludzie zaczęli dostrzegać potrzebę humanizacji techniki, maszyn, czyli dostosowywania maszyn, narzędzi, organizacji pracy do człowieka. I tak jak Jastrzębowski był człowiekiem o wszechstronnych zainteresowaniach, postrzegał świat wielowymiarowo, tak też myślę, że należy spojrzeć właśnie na ergonomię i na ergonomiczne podejście w myśleniu, w projektowaniu naszych przestrzeni. Czy to jest sala edukacyjna, czy to jest jedno narzędzie, które dajemy dziecku czy człowiekowi dorosłemu, aby mógł posługiwać się nim, realizując zajęcia z edukacji leśnej, czy to jest teren. Zawsze musimy brać pod uwagę ten wymiar ergonomiczny.
W tym wymiarze, tak jak tutaj napisane jest człowiek, technika, czyli to maszyna, narzędzie i organizacja pracy. Maszyną może być nawet krzesło, tak? Krzesło też jest maszyną, która jest stworzona po to, nie tylko po to, żebyśmy mogli usiąść, żeby siedziało nam się wygodnie, ale żeby to siedzenie było dla nas również zdrowe, komfortowe, żeby nie obciążało naszego kręgosłupa, stawów, naszego organizmu. Do krzesła jeszcze będę kilkukrotnie wracała. Słowem wstępu kilka definicji ergonomii. Nauka o używaniu nadanych człowiekowi od Stwórcy sił i zdolności. Nauka o związku pomiędzy człowiekiem i jego środowiskiem pracy. I kilka szerszych pojęć. Nauka stosowana zmierzająca do optymalnego zastosowania narzędzi maszyn, urządzeń, technologii, organizacji materialnego środowiska pracy oraz przedmiotów powszechnego użytku do wymagań i potrzeb fizjologicznych i psychicznych społecznych człowieka. Potrzeby ludzkie się zmieniają. Nie zatrzymamy tego postępu technologicznego, który trwa ciągle od lat. Musimy dostrzegać te potrzeby i potrafić dostosować to, co oferujemy ludziom, do ich potrzeb. Nowe technologie muszą być stworzone tak, aby było można z nich korzystać skutecznie, efektywnie, ale też, żeby były one przyjemne w użytkowaniu. Planując, projektując te badania, musimy oprzeć się na pewnych danych. Tak, te dane są dostępne. Człowiek jest, jak na przedstawionym obrazku, pomierzony od czubków palców u rąk, po czubki palców u nóg. Możemy korzystać z tych danych. Wiemy, że tworzymy dla pewnego człowieka uśrednionego, tak? Ale musimy zauważyć, że staramy się projektować tak, aby nasza sala edukacyjna, czy ścieżka, czy jedno narzędzie było odpowiednie do zastosowania dla jak największej grupy osób, żeby czuli się dobrze w naszym otoczeniu i dzieci, osoby starsze, czy osoby dorosłe, również osoby z niepełnosprawnościami.
I tutaj znów wracam do projektowania, czyli do designu. W terminologii angielskiej ergonomia zawsze ma przy sobie określenie human factor, czyli ten czynnik ludzki, który musimy brać pod uwagę w planowaniu przestrzeni. Czyli jeszcze raz, nowe technologie, interdyscyplinarność, innowacyjne rozwiązania. Wszystkie te czynniki działają razem, tak? I stwarzają nam nowe wyzwania. Jak sobie z tym poradzimy? Tu jest przykład sali lekcyjnej. Każdy z nas pamięta, jak wyglądały sale lekcyjne w szkole. Pierwsze, co uderzyło mnie, patrząc na tą salę, gdzie rzeczywiście brany jest pod uwagę uczeń, a nie nauczyciel, to to, że tu nie ma ostatniej ławki. Tutaj wszyscy pracują, wszyscy są zaangażowani. Nie ma ostatniej ławki, wiemy, kto siedzi w ostatnich ławkach, tak? Zawsze ci z ostatniej ławki, tak, to są najbardziej ci właśnie wybitni, najbardziej zaangażowani. Tutaj nie mamy tego. Oczywiście są... Pozdrawiam ostatnie ławki na ulicy. W takim układzie nauczyciel ma szansę pracować z całą grupą. Cała grupa ma szansę pracować również. Jest proste usprawnienie, tak? Tak niezwykle proste. A jak wiele wnosi. Oczywiście są badania, które pokazują, że po prawej i po lewej stronie takiego układu siadają ludzie najbardziej zaangażowani, na wprost tak zwani lesterzy i tu po bokach osoby, które mają coś do ukrycia, próbują się ukryć, na przykład są nieprzygotowani do lekcji. Ale tak zawsze będzie. Meble edukacyjne i meble dla dzieci to jest bardzo ciężkie, trudne zagadnienie, ponieważ trudno zaplanować salę dla dzieciaków w przedziale wieku 5-16 lat, prawda, kiedy te dzieci rosną, mają zróżnicowane wymiary. One muszą być łatwe w utrzymaniu, muszą być w miarę tanie, muszą być odporne, tak? Ale pamiętajmy, że projektując, planując ergonomicznie, planujemy dla bardzo szerokiej grupy osób, która będzie dostępna dla wszystkich. I właśnie, jakie mamy te grupy osób? Mamy grupy osób z niepełnosprawnościami tutaj na obrazku. Osobą z niepełnosprawnością jest osoba, kobieta w ciąży. Jest to niepełnosprawność czasowa. Osoba poruszająca się na wózku, ale również kobieta, która ma ze sobą wózek. Osoba starsza, osoba o nieprzeciętnych wymiarach ciała, na przykład bardzo wysoka albo bardzo niska. Planując przestrzeń, musimy brać pod uwagę wymagania tych wszystkich ludzi. I planując ją zgodnie z zasadami ergonomii, sprawimy, że ta przestrzeń będzie dostępna dla tych ludzi. Dzisiaj jest 3 grudnia, tak? Kto wie, że dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Osób z Niepełnosprawnością? Oprócz Małgosi. <laughs> Tak? Dwie, trzy osoby na sali? Dziękuję. Proszę Państwa, to są dwie, trzy osoby na sali, które mają świadomość tego, że dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Osób z Niepełnosprawnościami. A kiedy w tym momencie spytałabym się albo poprosiłabym Państwa o to, żeby ktoś powiedział, czy ma kłopoty ze wzrokiem. Bardzo wiele osób nosi okulary. Jesteście osobami z niepełnosprawnością wzrokową. Osoby, które mają bóle kręgosłupa. Na pewno się wiele takich osób zgłosi. Jesteście osobą z niepełnosprawnościami. Osoby, które mają złamaną rękę, chodzą w okulach, mają kłopoty ze słuchem, z kręgosłupem. Jest pan tak również, który się porusza na wózku. Okazałoby się, że bardzo wiele z nas ma tego typu problemy. I takie schorzenia są coraz częstsze i będą coraz częstsze. Nasze społeczeństwo się starzeje. Nie unikniemy tego, że osoby starsze są mniej sprawne ruchowo, mają kłopoty ze wzrokiem, mają kłopoty ze słuchem. Musimy nasza przestrzeń musi być przyjazna dla tych osób. W tym momencie nie określamy jednak, że to osoba ma jakąś niepełnosprawność. To środowisko, jej otoczenie, tak, sprawia, czyni tej osoby osobę z niepełnosprawnością, o tak. Więc to nie wychodzi od osoby, prawda, tylko to wychodzi od środowiska. Bo z tą osobą jest naprawdę wszystko okej. I ta osoba ma jak najbardziej prawo przebywać w naszym otoczeniu, ma prawo się dobrze i bezpiecznie w nim czuć. I to my mamy prawo zagwarantować tym osobom poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Ja wiem, że to jest niezmiernie trudne w terenie, w otoczeniu leśnym, gdzie mamy nieutwardzone drogi, gdzie jest czasami pod górę, prawda, gdzie są nawierzchnie szczytowe.
To jest niezmiernie trudne, ale starajmy się robić wszystko, żeby to zmieniać, bo da się to zmieniać i trzeba to zmieniać. To tyle, jeśli chodzi o moje przesłanie. Jak wygląda to w realizacji mojej pracy? To poglądowo teren mojej pracy. Zajmuję się zagospodarowaniem lasów łęgowych na prawej praskiej stronie Wisły na odcinku warszawskim. Lasy łęgowe zazwyczaj w lasach państwowych są wyłączone praktycznie w ogóle z użytkowania, jeżeli chodzi o ruch turystyczny i rekreacyjny, z wiadomych względów. Tutaj w Warszawie jest wyjątkowa sytuacja, bardzo wyjątkowa sytuacja. Te lasy łęgowe, nazwane trochę na wyrost lasami łęgowymi, bo są bardzo silnie zdegradowane, poddane bardzo silnej antropopresji. Są wyjątkowe, dlatego też postanowiłam się nimi zająć. Tak to wygląda. Są tam ptaki, zwierzaki, no i oczywiście ludzie. Piękne tereny, naprawdę bardzo malownicze, przyciągają szereg osób, głównie biegających, jeżdżących na rowerze, zimą na nartach biegowych. Tak wyglądają ścieżki, są one przystosowane do ruchu pieszego, rowerowego, utwardzone. A to zdjęcie z ostatniego poranka, to wiem, że zdjęcie jest dosyć słabe. Most średnicowy, czyli kolejowy na Wiśle Poniatowskiego. Tutaj siedzi czapla, kormoran, tutaj pływają dwa jak? Ptaki? Dobrze. Nurogęś, o właśnie. Tutaj mieszka dzięcioł czarny, nieopodal. O tu. Centrum Warszawy, proszę Państwa. Centrum Warszawy, a naprawdę teren niesamowity, bardzo bogaty, jeżeli chodzi o ornitologię i przyrodę. Naprawdę bardzo cenny. Tutaj właśnie staram się badać te elementy ergonomiczne w udostępnianiu tego terenu. I pierwszy przykład. Wybudowana z ogromnym rozmachem przy Stadionie Narodowym przy Moście Poniatowskiego słynna, w Warszawie przynajmniej słynna toaleta za 5 milionów złotych. To jest taki pawilon, który oprócz toalety ma w sobie też zaplecze techniczne, jest też knajpeczka, można się napić kawy. Miała być przystosowana do osób niepełnosprawnych i jest. Zrobiono taki właśnie podjazd, hop, hop, hop. Tędy można sobie zjechać, ale zjeżdża się wprost na piach. Tak? Ta droga dalej jest nieutwardzona, osoby poruszające się na wózkach, czy chociażby wózki z dziećmi, tak? Osoby niepełnosprawne mają ogromny problem, żeby przejść na plażę, która powróciła do życia, jest bardzo szeroko wykorzystywana.
Znowu przykład sprawy ergonomii, tak? Robienie tablicy tam, gdzie dzieciaki się zbierają na zakręcie, powoduje często konflikty chociażby z rowerzystami. Teraz w momencie jeszcze, kiedy nie ma liści, tak, jest to dosyć widoczne, ale ten teren bardzo silnie, bujnie zarasta, pojawiają się problemy. Także jeszcze raz podkreślam, ergonomia jest niezwykle istotna w projektowaniu. Już kończę. Proszę. Tak. Dziękuję bardzo.